Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w filmie, na który chyba wiele z Was troszkę czekało. Mam na myśli coś takiego. Jakiś czas temu w komentarzach pytaliście mnie, czy planuję kupić cienie GLAMSHADOWS od Hani z Glam Shopu. Napisałam, że tak, tylko że akurat wtedy, jak o to pytaliście, to magazyn był przetrzepany i po prostu nie było niczego, więc ja czekałam, czekałam, aż się, aż się uzupełnią te zapasy i żeby sobie po prostu zamówić cienie. No, ponieważ wczoraj wieczorem przyszły, to dzisiaj rano siadam do Was z filmikiem i robimy swatche i szybki makijaż, szczególnie makijaż oka, bo jakby o to tutaj chodzi. Chodzi o to, żebyście zobaczyli, jak te cienie na oku się zachowują, jak się łączą, jak się między sobą rozcierają i tak dalej. Ale najpierw to, na czym Wam chyba najbardziej zależy, czyli swatche. Ja sobie zamówiłam w ogóle jeszcze Glambox, dlatego że y, pomyślałam sobie, że jakby nie mam takiej palety pustej. Mam co prawda paletki takie po Inglocie, natomiast tam są takie kwadraciki. Ja tak nie bardzo lubię, jak mi coś nie pasuje, więc zamówiłam sobie taką paletę. Akurat na pewno przyda mi się też jeszcze do jakichś innych rzeczy, do innych cieni. I y, cieni GLAMSHADOWS mam szesnaście. Już Wam pokazuję. Najpierw tak ogólnie Wam omówię co i jak. Dobra. Może ja się troszkę oddalę, żebyście to lepiej widzieli. O. Cieni mam szesnaście. I teraz tak, u Was to będzie w ten sposób. Te trzy tutaj u góry to są cienie matowe, natomiast pozostała trzynastka to są cienie błyszczące. Yy, poukładałam sobie akurat tak, bo tak mi kolorystycznie pasuje. I dzisiaj w makijażu, słuchajcie, użyłam tak. Użyłam elektrycznej pomarańczy, użyłam złotych piasków, użyłam, to jest dolarowy zielony, jeśli się nie mylę, tak. I na roztarcie powieki użyłam szare bordo, na roztarcie powieki powiedziałam? I na załamanie powieki użyłam szare bordo, czyli to jest ten. I co? No przechodzimy do swatchy. Będę Wam mówić po kolei, jak się cień nazywa, zrobię Wam zbliżenie na cień i zrobię swatch. Zaczynamy od złotego piasku. To jest złoty piasek. Hmm. I robimy swatch. Najpierw na palec. Pokazuję Wam, jak wygląda na palcu. Zobaczcie, to jest po prostu tafla koloru. Przepiękny. Już wiem, bo mam go na oku, słuchajcie, więc wiem, jak się zachowuje. Zobaczcie. W zasadzie jest jak metaliczny cień, prawda? Dobra, to był złoty piasek. Następna będzie elektryczna pomarańcza. Hmm, wygląda tak. Może Wam tak troszkę poruszam, to też inaczej światło pada, więc zobaczycie pod innym kątem. No i swatch na palec.
I ręka. Bardzo soczyste, bardzo ładny jest ten kolor. Nie wiem, czy to będzie widać, słuchajcie, w kamerze, ale jak się mm, nałoży te kolory na rękę, to jakby drobinki, które pobłyskują, dają jeszcze jakieś inne kolory. Na przykład tak jest w perskim oku, a to to jest w ogóle, słuchajcie, niesamowite. To jest taki duokrom w sumie. Nie wiem, czy tak go można nazwać, no ale tak wygląda. Jest przepiękny. Perskie oko tutaj. Zobaczcie. On tak połyskuje troszkę taką zielenią. To co na palcu, a to co w, yy, w cieniu. Zobaczcie. I robię swatch na ręce. Proszę, perskie oko. No myślę, że chyba nie trzeba nic mówić po prostu. I kolejny, czyli dolarowa zieleń. Nie, dolarowy zielony, przepraszam. Dolarowy zielony. Też jak metaliczny. No tak jak mówię, słuchajcie, to są cienie dla sroczek. Trzeba lubić błyszczące cienie. Piękne. Kolejna będzie cytrynowa mgiełka. I to jest niesamowity cień. Zobaczcie, on tak wygląda bardziej na niebiesko, a tak y, połyskuje właśnie takim y, cytrynowym kolorkiem. W sumie bardziej to na swatchu na pewno będzie widać. Widzicie? Tak świetnie połyskuje. Taki właśnie cytrynowy kolor się na nim pojawia. Może też o tutaj. Może ja go trochę dołożę, żebyście lepiej to zobaczyli. I kolejny kolor to jest migotka. Wygląda tak. Taka błyskoteczka to jest. Na pewno będzie świetna do y, wewnętrznego kącika, albo w ogóle, słuchajcie, jako, mm, jako pojedynczy cień na przykład też można nią zrobić makijaż. Bardzo ładna. Taki bardzo subtelny jest ten połysk. Śliczna. To była migotka. Kolejny kolor. On może wyglądać, słuchajcie, dość podobnie jak migotka, dość podobnie może wyglądać w kamerze, natomiast to jest masa perłowa. Zobaczcie, to jest masa perłowa. Może Wam pokażę tak razem. To jest migotka i to jest masa perłowa, natomiast one y, na żywo wyglądają inaczej. Migotka i masa perłowa. Troszeczkę różnicę chyba widać, jak się przyjrzycie, widać. Ten jest taki bardziej szarawy, nie wiem, czy tak to można powiedzieć, ale jest różnica. I teraz zobaczcie, jak wygląda ta masa perłowa. No jest inna niż migotka, taka bardziej jakby przybrudzona, nie wiem jak to nazwać. Zobaczcie też na swatchu. O, tutaj dobrze widać. To jest migotka, a to jest masa perłowa. Następny jest kolorowy dym. Wygląda tak.
I na rękę. Kolejny kolorek to jest patyna. Też śliczna. Zobaczcie, jak patyna. Piękna. Wiecie co, może tutaj już tak za bardzo nie. Tutaj będzie wyraźniej, na bliżej tak dłoni. Nad tym złotym piaskiem robię patynę. Śliczna jest patyna. Przepiękna. W sumie też połyskuje takimi różnymi kolorami. Taka troszeczkę jest gdzieś taki, taki lekko liliowy tutaj przebija. No nie wiem, słuchajcie, zależy jak się ruszy ręką i zależy jak światło na nią padnie, ale to jest taka troszeczkę jak duochrom. Kolejna będzie wata cukrowa. I wata cukrowa nad patyną wygląda tak. Wata cukrowa jest niesamowita, dlatego że ona się tutaj wydaje taka bardziej w stronę pomarańczy, przynajmniej ja ją tak odbieram, a jak się zrobi swatch, to tam połyskuje tak dużo różu. Nie wiem, czy kamera to pokaże. Może tak. Jest tak dużo takiego y, bardzo ładnego, takiego oryginalnego różu. Kolejny jest jednorożec. To jest chyba jeden z moich faworytów. Nad watą cukrową go nakładam. Zobaczcie, jest przepiękny. Tutaj tak naprawdę jak się ruszy ręką, to w zależności od tego, jak światło padnie, mamy tak. Mamy trochę jakiegoś liliowego koloru, mamy troszeczkę takich róży, troszeczkę błękitu, no niesamowity. To jest jednorożec. Dalej jedziemy z kolejnym przepięknym cieniem, przepięknym, też jeden z moich faworytów chyba, kosmiczna pieczarka. Kosmiczna pieczarka jest już takim bardzo, bardzo błyszczącym cieniem, zobaczcie. Taki metaliczny troszkę. I nad jednorożca go dajemy. Przepiękny. Śliczny. Następny będzie Księżyc na Marsie. Może tutaj z boku, bo mi zaczyna ręki brakować. Tu będzie Księżyc na Marsie. Księżyc na Marsie też tak połyskuje i też się pojawiają tam różne kolorki. Zobaczcie, tutaj jest kosmiczna pieczarka, tu jest jednorożec, Księżyc na Marsie. Zostały nam trzy ostatnie cienie, które są matowe i ich swatche zrobię już od wewnątrz ręki. I potem w podsumowaniu pokażę Wam z jednej strony błyszczące cienie, a z drugiej strony te matowe. Pierwszy matowy, jaki zamówiłam, to jest Marsala. Przepiękny również.
A w ogóle tak muszę Wam powiedzieć, że mm, te cienie są bardzo takie mięciutkie, że wystarczy lekko dotknąć czy palcem, czy pędzlem i bardzo dużo się tego cienia nabiera. To jest marsala. Kolejny to będzie migocząca purpura i ja nie wiem, czy ja się nie pomyliłam. On ma chyba takie drobinki w sobie, ale nie widzę. Dobra, patrzę. To jest migocząca purpura i wygląda tak. Tu jest marsala, a tu jest migocząca purpura. Może on jest taki satynowy bardziej? Nie wiem, zobaczmy na ręce. No nie, taki zupełnie matowy to on nie jest. Nie wiem, jak Wy to zobaczycie. Mnie się wydaje, że nie jest matowy. Ma taką, takie delikatne drobineczki, jakby miał, nie wiem, czy to kamera pokaże. Marsala jest matowa, a ten takie delikatne drobineczki ma. No dobra. Ale ostatni cień, szare bordo. Hmm? Jest już matowy na pewno, wiem, bo nakładałam go na powiekę. I już robimy swatch. Czyli tak, to jest marsala, to jest migocząca purpura, a to jest szare bordo. Te dwa raczej matowe, a ten ma drobinki. I pokażę Wam jeszcze całą rękę, żebyście sobie tak na wszystkie cienie, na wszystkie swatche spojrzeli razem. Tu są te trzy ostatnie. Ten, tak jak wspominałam, ma troszeczkę drobinki. Wszystkie błyszczące. Nie, kosmiczna pieczarka jest niesamowita, zresztą jednorożec też. Nie no, wszystkie są piękne. Przecudne cienie. W mojej ocenie yy, wszystkie te cienie GLAMSHADOWS są prześliczne. Ja jestem sroką, więc bardzo, bardzo mi się podoba to, że one są takie błyszczące. No, w kosmicznej pieczarce i w jednorożcu jestem po prostu zakochana. Zresztą, no nie wiem, wszystkie mi się podobają. I elektryczna pomarańcza, i wata cukrowa, i ta cytrynowa mgiełka. Hmm. Hmm, co tu dużo mówić, słuchajcie, no popatrzcie jeszcze raz, są prześliczne, więc podoba mi się ich pigmentacja, kolorystyka, to, że są błyszczące, podoba mi się ich, aha, mają taką dość nietypową konsystencję, tak jak wspominałam, że troszkę są jak te z Urban Decay, jak się tak mocniej palcem nacisnęło, jak robiłam Wam swatch, to one się tak aż troszkę zagłębiały. Yy, bardzo są napigmentowane, więc odrobina jest potrzebna do zrobienia makijażu. Świetnie się ze sobą rozcierały, ale to już zobaczycie w trakcie robienia makijażu. No w zasadzie nie ma żadnych minusów. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o taką wstępną prezentację i pierwszą część filmu. Zobaczyliście swatche, widzicie, jak one wyglądają. No chyba nie ma co mówić, że są śliczne, bo każdy to widzi. Oczywiście sroki na pewno będą nimi zachwycone, ale tak jak wspominałam, maty też są prześliczne. Więc zapraszam Was na drugą część filmu, czyli na makijaż, gdzie zobaczycie, jak one pracują na oku, jak się je nakłada, jak się ze sobą fajnie łączą.
Twarz już mam przygotowaną, mam podkład, puder, również na oczach mam bazę i mam zmatowioną powiekę. Wiecie, chyba przybliżę troszkę kamerę, żebyście też widziały z bliska, jak te cienie pracują. No i zaczynamy. Tak jak mówiłam, powiekę mam już zmatowioną. Przejdziemy może do czego? Do załamania. I do załamania wezmę sobie szare bordo. No i jedziemy. Ten cień bazowy, na który nakładam cienie z Glam Shopu, to był taki pojedynczy cień z Sephory. No niby zupełnie inna bajka, ale te cienie od Hani bardzo ładnie się na nim rozcierają. A bazy użyłam takiej zwykłej z Bell, której używam zazwyczaj. Jak oglądacie mój kanał, to wiecie, jak ona wygląda. Nazywa się chyba Perfect coś tam, tak? Tak, Perfect Skin i jest taka fioletowa. Oczywiście na powiece staje się, staje się przezroczysta. Taka, znaczy nie, jest taki może taka liliowa poświata, ale jak już się użyje jakichś tam cieni, to ta liliowa poświata zanika, także to zupełnie w niczym nie przeszkadza. Dobra. To, co tam pod okiem, to się potem uprzątnie. Na środek powieki jedziemy z elektryczną pomarańczą. Ja chyba tak za delikatnie nabieram. Zobaczcie. Hmm. Tak dokładnie jeszcze nie rozcieram, bo rozcieraniem się jeszcze potem zajmiemy. Na wewnętrzny kącik oka i tutaj na ten obszar, ten mały trójkącik tu wewnątrz y, powieki ruchomej, nałożymy złoty piasek. Hmm, piękny jest. Naprawdę ślicznie się te cienie rozcierają. Zobaczcie, jak ten pomarańczowy, jak elektryczna pomarańcza połączyła się z tym. Pięknie. Pięknie się rozcierają. Dobra. I troszeczkę tutaj na dolną powiekę też wjadę. I teraz tak. W zewnętrzny kącik oka nałożymy może dolarowy zielony. Będzie fajnie kontrastował z tą elektryczną pomarańczą i z tym bordem szarym na załamaniu. Troszeczkę też na dolną powiekę. Tu mi się trochę osypało, ale to potem uprzątniemy.
Wracam do y, cienia szare bordo i jeszcze troszeczkę na załamanie, tak żeby tutaj wszystko ładnie rozetrzeć. Poza kamerą y, uprzątnęłam sobie tutaj y, ten taki bałaganik, który mi się zrobił. I jeszcze sobie troszeczkę wrócę do tej elektrycznej pomarańczy, żeby troszkę tutaj dodać na sam środek oka, bo jakoś mi tak się y, zamazało tym dolarowym zielonym. I na dolną powiekę nałożymy troszkę perskiego oka, tak na centralną część otu. Tutaj dodam troszkę tego złotego piasku, tak? Dobrze mówię? Tak, złoty piasek. Poza kamerą zrobię już kreskę, wykończę makijaż twarzy i jeszcze do Was na chwilę wrócę. I wracam do Was z gotowym makijażem. Ostatecznie wyszedł tak, mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Podsumowując, słuchajcie, w mojej opinii cienie są śliczne. Mam tylko trzy maty, większość spośród tych, czyli trzynaście spośród tych, które zamówiłam, to są cienie błyszczące. Jestem nimi zachwycona, po prostu podobają mi się wszystkie. Być może, być może stopniowo mm, gdzieś tam sobie jeszcze kolejne zamówię, no ale to wiadomo, to jakiś tam odstęp czasu musi być. Natomiast y, przyszło mi do głowy coś takiego. No dzisiaj użyłam pięciu cieni. Jeśli y, będziecie chcieli, żebym użyła jakichś innych spośród tych, które mam, to po prostu napiszcie w komentarzach i y, na pewno y, zrobię z przyjemnością jakieś, jakieś, jeszcze jakieś inne makijaże. Ok, mam nadzieję, że film przydatny, szczególnie chyba swatche. Zresztą zobaczyliście też, jak te cienie z bliska pracują, więc ułatwi Wam to ewentualną decyzję. Dzięki za oglądanie i na razie, cześć!